No dobra, tro, troszkę, troszkę bokiem wystają, ale... Ale jak się człowiek nie będzie przyglądał, to według mnie nie zobaczy. Eee, Reaperzy są... Reaperzy są za nami.
Ale jedno, co ci mogę powiedzieć, to to, że oni tu
Znaczy nie wiem.
Tak, tak.
grzeją.
Dobra, wracać na statek. Zrzućcie Reapera. Zrzuciliście. E, odsuńcie się, ja z nimi ponegocjuję.
E, oni wyskoczą przed nami.
Wiem, już płynę. Ja, ja ich zagadam, zobaczymy, może się dogadamy i podpłyniemy na tyle, żeby ich wysadzić.
Dobra. Kaczor, będziesz gotowy, żeby ten...
Hello! We are friendly, we have some loot, we can give it to you so you can level up your emissary.
Co, co, co robisz? To co?
Uh, sure.
Dobra, mamy ich. Uh, I'm on your ladder.
Okay. Come up, come up. They won't hurt you.
To co, taranem ich?
Oh, naughty, naughty. Tak, rozwalić ich. Lewa, lewa salwa, lewa salwa, go, go, go.
Załatwił, dostałem hitmarka.
Okej. Okay. Mam wodę, e, bailuję. Musimy, na, musimy ten.
Y, ostro lewo, ostro lewo. Wjechali na wyspę.
Wystrzel się tam, Kari.
Ja muszę nas za, za, załatać, bo nas ostrzeli ładnie.
Dobra, ogarnij to.
Dobra, ogarniam. Ostatnia dziura. I możemy...
Jestem na drabinie. Pilnowali, zabili mnie. Jak mi się wyłączył.
Jeszcze teraz.
Plunderuję. Dobra, daj trafić y, tym. Czy, czy shotem?
O, ja nie mam.
Ja mam. Puść mnie.
Już?
Już ja też mam. Dobra.
Maszt leży.
Wiem.
Idę tam.
Hitmarki sapresuje drabinę. Nie wiem, czy mi się uda.
Jestem na pokładzie.
Mhm.
Dziabł mnie gość od razu z blunderbussa. Jak tylko weszłem na pokład.
Okej. Okay. Um, jak wrócisz, to złap blunder bomby.
Mhm.
Śpią.
Wracam. Panie Boże. Daj mi krótkiego
Rozwalam im maszt. Jeszcze raz.
Ja trafiłem nim, masz w tym.
To ja trafiłem.
Jestem.
Ktoś blunder bomby z beczki.
Mam, mam blunder bombę.
Z blunder whip.
No to mnie puść.
Łap. Idę do nich. Ostrzelę się ich dalej. Dobra, przerwa w blunderach.
Jak oni jeszcze stoją?
Zabity?
Ile oni mają tej wody? Nie mają w ogóle wody chyba, czy nie?
Nie.
Czy może po prostu wezmę beczkę i podpłynę tam do nich.
Tak, tak, weź beczkę, chodź tu.
Kaczor, nie przerywaj z łaski swojej.
To tak, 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 musiałem amunicji, wiesz.
Mhm.
Już.
Mam kega i idę w ich stronę. Czy są zakotwiczeni?
Tak. No i w ogóle stoją na lądzie, zaraz im statek zniknie.
Oni nie, nabierają, oni nie nabierają wody w ogóle chyba, tak?
Kurde, co tu się dzieje? Nic nie widzę w tym ogniu. Dobra, obydwaj zabici znowu.
Płynę, jestem już blisko.
Dobra, znowu zabity. Trochę wyżej, kaczor. Tylko musisz zdetonować to pod statkiem, bo jak zdetonujesz na statku, to wybuchnie. Jak wejdziesz.
Już masz.
Jest jeden gościu wyskoczył, uważaj. Jest w wodzie. Teleportuje się.
Detonuję. Zdetonowane.
Zblackscreenowało mnie, uważaj, wejdź do nich na pokład, gościu jest na lądzie.
Nie wiem, oni, oni, oni chyba już stoją, nie?
Oni stoją na lądzie, oni w ogóle są, wiesz, w powietrzu.
Yy,
Zabity jeden.
Okej.
Zabity drugi.
płynie slub, płynie slub w naszą stronę.
Tak, tylko problem polega na tym, że no kurna, oni nie mają w ogóle wody.
Po,
Dobra, spoko. <laughs> Cool hacks, though. Się straszny shit show zrobił. E, jak ci idzie? Gdzie tego slupa masz drugiego?
yy, na, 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 na drugiej. Zaraz, za, za, jak patrzysz ten statek ich, to jest po, po tym.
Zostałem z blunderbussa. Przez ten ogień, który tam panuje, nic nie widać. Nie widziałem gościa, który się zespawnił i mnie zestrzelił.
Nie. Wystrzelił się gościu, uwaga. Gdzie z prawej drabiny. Kaczor. Yy, strzelaj do nich, strzelaj, strzelaj. Strzelaj do nich!
Double tapa, no.
A.
Jest po prawej. Dobra, ja pilnuję. Idź do nich.
Zastrzeli mnie. Podnieście mnie.
No nie bardzo jest jak.
A.
Zabity?
Podnieś kaczora, ja strzelam.
Too late.
To tam za a, dobra, za późno.
Too late.
No. A, trudno. Yeah, it's like, it's kind of funny, like, <laughs> on the land.
Kur...
Powiedz, który sobie wchodzisz.
A nie można ich... O, czy... Poczekaj, nie można jakoś, jakoś zepchnąć ich czymś, jakąś strzałą?
Przez ten cholerny ogień nic nie widać na tym statku.
Dobra.
Poczekaj, nie można ich blant...
No właśnie próbuję.
Trzeba by im, trzeba by im kotwicę ten.
Wiecie co?
Trzeba by im kotwicę podnieść. Bo oni nie, nie nabierają w ogóle wody.
Bo oni są w powietrzu, oni są zaparkowani na skałach. Dobra, spróbuję im podnieść tą kotwę, ale to gówno da moim zdaniem. Dobra, ten słup jest teraz po, za naszymi plecami. Mają rozwalony ster w całości.
Podniosłeś?
Tak.
A, zabił mnie blunderem, jak ukradłem żarcie. Są z powrotem. Kurde, niech znikną. Uważajcie na tego, użyj harpuna. Yy, to jest dobry pomysł. No musimy go ściągnąć. Ściągnąć ich na wodę, no.
O, strzelają na nas od tyłu.
Uciekaj, uciekaj. Drop żagle chodu. Dlaczego do nas, kurde, nie do tych gości? Co tu się wyprawia? Jezus Maria.
Rzuciłem trochę przodu.
Hmm. Uważajcie, żebyśmy nie wpłynęli we flotę. Obróć nas w prawo.
Tak, wiem.
Wystrzelę się na tego slupa. Oni wpłyną we flotę, spokojnie.
Zniknęli, zniknęli.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Nie?
T D M, T D M.
Tylko że musimy najpierw słupa ogarnąć.
Wystrzel się na brzeg, rozwalcie ich w walce wręcz. Albo ja tam pójdę, poczekajcie chwilę.
No nie, ty leś, dobra.
Dobra, bo ten slup wpłynął we flotę, zaraz się na niego rzucą szkielety. Gdzie jestem, Jezu? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Dobra, lecę tam.
Kaczor też tam idź.
Dobra.
Spokojnie, ja sobie ze statkiem sam poradzę.
Nice.
Jeden poszedł.
Slup nas goni.
Nice! Uciekaj przed nim, uciekaj przed nim. My tutaj ogarniemy tych Reaperów, sprzedać ich, sprzedać ich flagę przede wszystkim, to najcenniejsze. Pływaj wokół tej, pływaj wokół Reaper's Hideout. Zaraz spróbuję ich ze stacjonarek ogarnąć. Ty tam, Kaczor, złap coś, sprzedawaj.
Spokojnie.
Dobra.
Zwracam uwagę na fakt, że w dalszym ciągu posiadamy kegi na pokładzie.
Tak, tak, tylko jeszcze nie wybuchły, więc możemy ich zawsze użyć. Natomiast oni skręcili, mogą chcieć, chcieć przeciąć wyspę na pół. Kaczor, Kaczor, biegnij na, przez pół! Biegnij na przesmyk, szybko! Go, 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 rzuć to wszystko, biegnij na przesmyk. I zrób im abordaż. Ja próbuję dopłynąć do wyspy.
Ja i tak mogę być szybszy od nich.
Zatrzymasz się tam, będziesz miał ich w broadside.
Fuck! O, objechali, o, przyjechali po mnie.
A, peszek.
Odbiłem się. Zbierają, zbierają rzeczy.
Dobra, wracaj. Dobra, dobra, niech zbierają. No bo mają, podnieśli Reapera. Przed chwilą. Jakoś, nie wiem jak to się stało. O Jezu, admiral, jesteś w dupie. Jesteś w gigantycznej dupie.
No.
Jezu. Kaczor na statek.
Dobra.
Jeszcze nie, spokojnie. Tak długo jak nie traf...
Jesteś sam, a my jesteśmy za daleko od syren.
No i... No i... Jezu, Karin, spokojnie.
Próbuję ich przeciąć.
Naprawdę.
<laughs>
Czemuś ty jest taki nerwowy?
Jak to jest normalnie ten... O mój Boże, to jest jak się, jak, jak te, jak się nazywają, jak taki, jak, jak Scooby-Doo. Wiesz?
Tak?
Dobra, patrzę, czy mamy jakieś...
No.
Ale jest okej. Przydałby mi się jedna osoba w sumie, ale nie ma takiej potrzeby wielkiej.
No. Dobra, robię zwrot w prawo, żeby ich wsadzić pod lufę.
Dobra, zaraz. A ja...
E, Musisz mi dać, musisz, nie, nie, musisz poczekać sekundę, bo tu są trzy wielkie dziury. Muszę je naprawić.
Dobra, ty łataj, a ja strzelam.
Dobra, a ja zaraz kończę sprzedawać i pójdę do was. Powiedz, jakby co, jakbyście krzyczecie, bo mam blisko tą syrenę, więc jakby co to krzyczcie, ja wezmę, wezmę syrenę.
Tu jeszcze jedna wielka dziura.
Potwierdzam, że gość jest solo. Z, one, one-ballował mnie. Kurde, jak fart. Kaczor, wracaj na statek!
Dobra.
Nie, nie jest solo, jest ich dwóch.
No to jeszcze gorzej. Kurde, jak fart, no.
Już jestem. Okej, wziąłem.
Zauważyli nasze kegi.
Wracam. Trudno, nie zbliżać się do bukszprytu.
Bejluję.
Bail, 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 bail.
Łatam.
Dobra, spróbuję ich schainshottować.
Dobra, łatam, jakby co.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Dobra. Połatany. O, mamy trójeczkę. No właśnie.
Jest pełny w lewo.
Anchor ball. Oczywiście nie trafił.
Siadł. Moim zdaniem siadł.
Nie, chyba nie trafił. Moim zdaniem nie.
Ale jak chcesz cokolwiek lepiej, to musimy podnieść przód.
Podnoszę przód, kaczor. Ciśnij ich, ciśnij ich, ciśnij ich. Dobrze. Blunderuj, blunderuj. Idę do nich.
Skończyła mi się amunicja. Dobra.
Dobra, masz spadł.
Nie będzie przez sekundę kąta, muszę nas obrócić.
Dobra, dobra, dobra.
Będziemy za nimi. Weź prawe działa.
Dobra.
Kari podnoszą maszt. Dawaj. Zaraz będziesz miał kąt.
Jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze chwila. Jeszcze sekunda.
A, zrzucili mnie.
Mam.
Ładaj.
Mają kotwę. Jeden zabity, ładny strzał. Drugi bailuje, zabijam go. Zabity. Yy, ma table.
Dobra, poszedł ten.
Dobra, kradnę im wszystko, co jeszcze zdążę. Zaraz dingną. Dingnęli. Wracam, złapcie mnie harpunem.
Czy oni w ogóle mają jakiś lód?
Uuu, nice. Nie, nic nie mieli.
Wszystko, wszystko.
Skąd wiesz, że zauważyli nasze kegi?
Bo widziałem, jak ciskali blunderbomby w stronę bukszprytu wtedy, kiedy, wtedy właśnie zacząłem manewrować.
<laughs>
A, może by być trochę za szybcy teraz.
Jesteśmy bardzo szybcy teraz.
Myśmy trafili na ten, trafiliśmy na ten.
Dobra, full speed, no. Teraz, teraz my mamy przewagę wiatru. Dobra, dostosować żagiel.
Ale teraz to ja nie będę miał kąta za chwilę, żeby nic.
Dostosować żagiel. Ty nie będziesz miał kąta. To ja chcę ich nadziać między nas a tą górę. Dobra, kąt. Go, go, go. Podwijam tył.
Mam hitmarka.
Chain shot, chain shot, chain shot.
O, zabił mnie one ballem.
Jak wrócisz, od razu pod pokład i naprawiaj.
Dobra.
Lecę do nich. Backshot! Ktoś tu wyskoczył.
Jak jesteśmy na dole?
E, Dziury, dziury mamy, mamy trochę dziur. Ładnie nas podziurawili. Ładnie trafili nas kilka. Okej, jedna, jedna.
Za to oni nie mają za dużo.
Okej.
Niestety ich nie kotwiczę. Są w ostrym lewym.
Dobra, jeszcze jedna dziura.
Spoko, spoko. Płyniemy, Kari, płyniemy, płyniemy.
Wyskoczył.
Okej, jesteśmy full. Możemy.
Zabity.
Dobrze.
Próbuję ich rozbić o skałę. Mają uszkodzony ster.
Nie, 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 nie. Podnieś, podnieś mi przód, podnieś mi przód.
Nie, roz...
Dobrze. Full, full podniesiony przód jest.
Podnieś przód. Tak.
Dobra.
Rozbiję ich o skałę i zakotwiczę.
Mhm.
Kotwa. Uważajcie, macie człowieka w wodzie. Aaaa! Wrócił.
Pi- Pilnujesz? Ja będę strzelał?
Zabity. G G.
Nie widzę człowieka w wodzie.
Yy, bo wrócił. Dru- drugiej nie wiem, gdzie jest. Nie widziałem go, żeby się zrespawnił. Jest? Yy, chyba się... What the fuck?
Mam hitmarka.
Od jakiego, jak on się teleportuje? Jezus Maria. Chyba go zabiłem, tak. Drugi wypad. Nie, nie wypadł, jest po, po tym. Zabity. Zabity? Tak, zabity. Nice.
O, sorry.
Uff. Pięknie.
Poszli na dno?
Tak. Kradnę im szalupę. Jest pusta.
Mm.
Zgodnie z przewidzeniami.
Ładna akcja, ładna akcja. Trzy szoty. Go. Jesteśmy full level. Ładny strzał, ale nie trafiłeś. Teraz jest trafiony.
Mam masz.
Płynę do nich. To blanżuję. Jesteśmy... Kurde, bol. Jesteśmy w ostrym lewym. Zaczepiłem znowu o ten.
Dobrze.
O daszek. Jest ich dwóch.
Czy to oni nie są ci sami goście, których już żeśmy dzisiaj tu?
O, jak mnie odrzucił.
Od prawej go będziemy.
Tak.
Dobra, ja biorę te.
Trochę nas podłataj tak, żebyśmy nie byli, wiesz,
No właśnie.
w jakiejś zupełnej dupie. Podnoszą maszt.
A znowu mnie wyrzucili. Jeden... Jeden deadł? Wow!
Złapałem.
A, zabił mnie, zabił mnie.
Zrzucili nam coś.
Ale jeden nie żyje, jeden nie żyje, drugi ma mało, zblanderujcie ich, wracam.
Położyłem jeden.
To bez Chicken się nazywa. Wraca gościu.
Kule mi są potrzebne.
Mhm, wracam, wracam, wracam.
Mogłoby się przydać.
Zaraz jeszcze raz do nich spróbuję się wbić, jeżeli dobrze stoimy.
Bardzo dobrze stoi.
E, Ktoś tam chyba przypływa.
Nie, nie, to ja.
A, to ty.
To? To jest dobrze? To jest tragicznie. Podpłynąć bliżej. Ja w ogóle ich nie widzę. Deckshot.
Trafiłem. No widzisz, nagle przestał maszt podnosić. O, jak mi przykro.
Nie widzę drugiego, jest tutaj drugi. A, zabił mnie. Też klepnąłem jednego. Podpłyńcie bliżej, jesteście za daleko. Ej, kurde, dwa deckshoty podczas jednego streama, coraz lepiej idzie. Chyba tydzień będę wycinał te klipy. Podniósł swojego kumpla. Próbują maszt podnieść. Nie dajcie im. O nie, kumpel nie żyje.
I my mamy ciągły ostrzał na nich. Idealny wektor, piękny kąt.
Mhm, luz, luz, luz.
Oni się tylko kręcą i udają, że coś robią.
Dobra, idę ich, idę ich jeszcze raz przycisnąć. Wystrzelisz mnie?
E, Strzelaj, strzelaj się, bo ja poszedłem po, po te.
Ja powiedzieć, że dignęli, ale jeszcze nie.
Chcieli podnosić, ale chyba się nie udało.
Dobra, deadu.
Teraz nie ładuj blunderbombami, jak Kari tam jest.
G G. Oni dignęli, już, już po nich, już po nich.
Tak, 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 sorry.
Już, nice.
Tak, tak, bo, bo, bo jeszcze wiesz co, była po prostu...
Już, już, zatonęli, zatonęli.
<laughs> Nie, on
It's dead, Jim! <laughs>
Nie, po prostu jeszcze była jedna w tym, jak się nazywa? Jedna była w...
Ta, ta, they scuttled. Aha.